A w dzisiejszym odcinku w Auto Challenge oczywiście zapraszam na niepublikowane materiały jeszcze na kanale, czyli to jest praca majstra w Niemczech. Z dawien dawna, sprzed 10-11 lat, jak i z czasu obecnego, będzie taki miks, będzie taka wielka sałatka z tych nagrań, także zapraszam do oglądania. Oczywiście będzie tych nagrań bardzo dużo. Dziękuję wszystkim osobom za wsparcie na platformie Patronite, jak i w innych możliwościach, które są na dole pod filmem. Także dziękuję wszystkim i zapraszam do oglądania. No i mamy łącznik elastyczny na wydechu spawany w tym miejscu. Wyostrzymy. Jak to mówią, smarkałem jak umiałem. I coś czuję, że chyba się pozbędę ostatniego tłumika. Pierwszego i ostatniego. Oczywiście filterek musi zostać, żeby świeże powietrze wylatywało z rury. Ale coś tak czuję, że jak już mam to podniesione w sumie i I w garażu migomat rozwinięty. Taki telwinek tutaj stuletni czeka. W sumie już się troszkę zagrzał, odkurzył. Kurde, nie wiem, czy przelotu nie machnę. Ten tylny tłumik jest tam bez potrzeby. Taki wielki, ciężki. Obciąża ten układ wydechowy. Chyba coś tam namotam, tak coś czuję. Przecież nie byłbym sobą, jakbym czegoś tam nie wstawił. Także chyba wypruję ten tylny tłumik, bo nawet jak miałem odpiętą tą rurę łączącą filtr cząstek stałych z resztą układu, to ta reszta układu coś jest za ciężka. Tam coś trzeba. Ta puszka jest tam bez potrzeby. Odwracamy auto i... A rzucę chociaż tam okiem. Zobaczymy, co z tego będzie. No. No. Dobra. No, odpal. No, do 3000. Dobra. Sprzęgło wciśnij, puść. I do oporu. No.
No, mamy tu Volkswagena New Beetle'a z 2006 roku, który notorycznie nam rozładowuje akumulator. Teraz mamy amper i 100 mA, 1,1 ampera i światełko się świeci. Drzwi mamy otwarte. Zamykamy. Oczywiście domknął szybę, bo to kabriolet. Jedna, druga sprawa. Światełka się świecą. Za chwilę światełka przygasną, no bo oczywiście mamy drzwi zamknięte. Powoli się redukuje. Decha już zgasła. I powolutku, powolutku światełka też przygasną. Krańcówki w drzwiach posprawdzane, nie wiem, no centralny zamek chodzi, wszystko się dzieje. No i spada ta wartość do 320 mA, czasami do 300, ale nic się z tym nie dzieje. Tak jest przy otwartym. Teraz go zamkniemy. Oczywiście siedząc w środku w nim, bo to nie koniec ciekawostek. No i teraz body control zamknął centralny zamek, zaskoczył, wszystko pięknie w porządku, ale <laughs> dlaczego ten sterownik nie idzie spać? I takie 300 mA pozostanie już cały czas i on rozładowuje akumulator. Teraz są dwie szkoły. Można siedząc w środku włączyć i wyłączyć, włączyć radio i wyłączyć i ta wartość spadnie. To tak jakby się body control połapał, że coś jest nie halo i pójdzie spać wtedy. Druga szkoła mówi wyciągnąć i wsadzić bezpiecznik numer 14, co też da rezultat taki, że body control pójdzie w końcu spać. A jeszcze jedną akcję, którą znalazłem, na przykład siedząc w środku otworzyć klapkę od wlewu paliwa. No i otworzymy klapkę od wlewu paliwa. Ona jest otwarta, 20 mA, tak by mogło pozostać. Tylko ktoś mi powie, o co tu chodzi? No, czym się różni zamiennik od oryginału? Tu jest oryginał, jest do samej góry, tu już jest zamiennik, krótszy i tu jest takim liściem gumowym. Czyli nie jest prawda, że oryginał i zamiennik są takie same.
A więc dziękuję za wytrwanie do końca przy tych materiałach i zapraszam na kolejne. Dziękuję wszystkim i czekamy na kolejny mniejszy lub większy challenge.